Co chcę. Kombinator, tak mówią, to moja rola. Każda okazja to szansa, żeby zmienić pola. W labiryncie miasta znajduję swoją nić. Zawsze krok do przodu, bo muszę żyć. Znam tu każdy zakamarek, każdą ulicę na pamięć. To jest moja gra, ja gram w nią na śmierć.
W klubach na Sauci Hall, gdzie neon mruga słabo, słyszę szepty i plany, to jest dla mnie karma. Chwytam te informacje, układam je w głowie, tworzę nową taktykę, zanim ktokolwiek powie. Nie ufam nikomu, bo każdy ma swój interes. Ja mam swój własny, to jest mój nowy stres. Pieniądze i wpływy to jest moja waluta. W tej miejskiej dżungli ja jestem jak puma.
Kombinator, tak mówią, to moja rola. Każda okazja to szansa, żeby zmienić pola. W labiryncie miasta znajduję swoją nić. Zawsze krok do przodu, bo muszę żyć. Znam tu każdy zakamarek, każdą ulicę na pamięć. To jest moja gra, ja gram w nią na śmierć.
Spotkania w ukryciu, w cieniu starych kamienic, gdzie podwójne dno ma każda rozmowa i obietnica. Uśmiechy są sztuczne, a spojrzenia zimne, ale ja widzę dalej, znam te wszystkie miny. Ukrywam swoje karty, nigdy nie odkrywam zbyt wiele, bo w tej grze o przetrwanie to jest najważniejsze. Liczy się spryt, intuicja, bystry umysł, żeby wyprzedzić wszystkich, to jest mój przymus.
Kombinator, tak mówią, to moja rola. Każda okazja to szansa, żeby zmienić pola. W labiryncie miasta znajduję swoją nić. Zawsze krok do przodu, bo muszę żyć. Znam tu każdy zakamarek, każdą ulicę na pamięć. To jest moja gra, ja gram w nią na śmierć.
Nie patrzę wstecz, nie ma na to czasu. Każdy błąd to nauka, to element mojego transu. Rośnie apetyt, rośnie cel, rośnie stawka. Moja reputacja to już jest twarda sprawa. Od Mary Hill do Gowan, wszędzie mam swoje szlaki. Wiem, gdzie są pułapki, gdzie ukryte są braki. Korzystam z wiedzy, co inni ignorują, a ja z tych okruchów buduję swą fortunę. Nie ma litości, nie ma sentymentów, tylko zimna kalkulacja, zero zbędnych lamentów. Wiem, że jestem sam, to jest moja siła, bo nikt mnie nie zdradzi, to jest moja mila.
Kombinator, tak mówią, to moja rola. Każda okazja to szansa, żeby zmienić pola. W labiryncie miasta znajduję swoją nić. Zawsze krok do przodu, bo muszę żyć. Znam tu każdy zakamarek, każdą ulicę na pamięć. To jest moja gra, ja gram w nią na śmierć.
Telefon dzwoni, nowy numer, nowa twarz, nowa propozycja, nowy w moim życiu pas. Analizuję szybko, co się opłaca, co nie. Słucham intuicji, ona nigdy nie zawodzi mnie. Ryzyko jest duże, ale zysk jest większy. Gram wa-bank, bo inaczej to się nie liczy. Wiem, że wielu próbuje, ale tylko nieliczni przechodzą przez sito, stają się widoczni.
Ta gra mnie wciągnęła, to jest mój nałóg. Adrenalina płynie, to jest mój analog. Nie ma ucieczki, Nie ma odwrotu, jestem mistrzem w tym fachu, od zmroku do świtu.
Widzę tych, co upadli, co zgubili swój cel. Ja nigdy nie przegram, bo to mój jest chrzest. Moja determinacja to mój napęd, mój ogień, by spalić wszystkie wątpliwości, wszystkie lęki. Wiem, że nie jestem święty, ale kto tu jest? Wszyscy kombinują, ja robię to najlepiej. Mój umysł to broń ostra jak brzytwa. W tej miejskiej wojnie to moja modlitwa. Kombinator, tak mówią, to moja rola. Każda okazja to szansa, żeby zmienić pola. W labiryncie miasta znajduję swoją nić. Zawsze krok do przodu, bo muszę żyć. Znam tu każdy zakamarek, każdą ulicę na pamięć. To jest moja gra, ja gram w nią na śmierć. Na szczycie góry widzę całe miasto. Wiem, że to mój plac zabaw, moje jasne światło. Ale nie spoczywam na laurach, to jest tylko start. Nowe plany się rodzą, nowy kolejny akt. Kombinator zawsze znajdzie swój sposób, by z cienia wyjść na światło. To jest mój sposób, a Glasgow to świadectwo, że potrafię. W tej grze o wszystko zawsze wygrywam. Nie mów mi, że to niemożliwe, ja już widziałem rzeczy niewiarygodne. Moja gara w szyby to jest moja broń. Kombinator konie koniecko jest mój kroj. Kombinator konie konieczko jest mój kroj. Kombinator konie koniecko jest mój kroj. Kombinator konie konieczko jest mój kroj. Kombinator konie koniecko jest mój kroj.